Czterolatek na rowerku chciał ścigać się z tatą, był tak szybki, że zostawił go daleko w tyle. Na szczęście ta historia skończyła się happy endem. Był środowy wieczór, okolice godziny 19. Policjanci z kieleckiej policji patrolowali jedną z ulic, gdzie wypatrzyli samotnego rowerzystę, uwaga, w wieku 4 lat, który jechał owszem z kaskiem na głowie, w ochraniaczach na kolankach, ale bez najważniejszego, czyli bez swojego opiekuna. Zatrzymali się obok tego młodego cyklisty.
Cześć.
Hej.
A powiedz mi, a będziesz, ty kojarzysz, skąd jechałeś na tym rowerku? Bo ty jechałeś tędy prosto. Skąd ty jechałeś? Pamiętasz czy nie pamiętasz?
Ja chciałem się ścigać z tatą.
Tatą się ścigałeś, a tata też był na rowerze?
Nie.
Na piechotę szedł?
Sobie chciał kupić swój rower bez kółek.
Tak? A gdzie, a twój tata to co, szedł za tobą?
On biegnął.
A biegł za tobą, tak?
Dzięki temu, że chłopiec był otwarty, a i policjanci potrafili z nim naprawdę świetnie rozmawiać, to chłopczyk czuł się w radiowozie bezpiecznie i ochoczo odpowiadał na ich pytania. Dzięki temu udało się wyciągnąć z malca kluczowe informacje dotyczące tego, gdzie on właściwie może mieszkać.
Fajny facet jesteś, wiesz? Naprawdę, jestem dumny z ciebie. A to co, szybko jechałeś na rowerku i zgubiłeś tatę?
Bardzo szybko.
Bardzo szybko? Ale masz świetny rower. No.
Po ustaleniu potencjalnego miejsca zamieszkania tego czterolatka, mundurowi wpakowali rower do radiowozu, samego spryciarza, no i przemierzali ulice Kieleckie właśnie w kierunku jego potencjalnego domu i na jednej z ulic wypatrzyli zmartwionego mężczyznę, który zaczął do nich machać. Zapaliła im się lampka, że to być może jest ojciec tego czterolatka. Zatrzymali się i zmartwiony mężczyzna faktycznie zaczął ich wypytywać o malca.
Dobry.
Wie pan co?
No.
Bo dziecko mi uciekło na rowerku. Mały chłopca czerwony.
Mamy go, mamy.
Go na samochodzie. Właśnie szukamy pana.
Okazało się, że byli na wspólnym spacerze, no ale wydarzyła się chwila nieuwagi i ten czterolatek postanowił ją wykorzystać, przyspieszył na maksa na swoim rowerku, no i tatuś nie był już w stanie go dogonić.
Właśnie szukamy pana.
Tak? No ja go szukam, bo na rowerem jeżdżę.
No.
Gdzie on był?
Mamy go.
Ja i płakałem.
No, jesteś dzielny chłopak. Piątka. Przyjmij piątkę. Fajny facet jesteś. Tylko nie uciekaj rodzicom, okej? Nie wolno uciekać. Zobacz, jaki masz fajnych rodziców. Widzisz? Jak się mamusia martwiła?
Młody jeszcze dodał, że wcale się policjantów nie przestraszył, chyba zyskał nowych kumpli. Brawo panowie policjanci, tak to się powinno robić. Konkretnie aspirant Piotr Sionek i aspirant Rafał Rojek. Jesteście panowie na medal.